I to jest nasz nowy pokój? Moje łóżko rozpada się na kawałki. A z mojego sterczą sprężyny. Co? To straszne! Tu jest cała masa karaluchów. Nie dotknę tego łóżka. Dlaczego mamy takiego pecha? Ale mam pomysł. Okej. To nie to. Mam idealny pokój dla mnie. Po prostu odlot. Co o tym sądzisz, Wednesday? Zabieraj to, jest zbyt tęczowe. Pokażę ci, jak wygląda prawdziwe łóżko. No to ja rozumiem. O nie, okropność.
Okay.
Dobra, składam zamówienie. O, już jest. Dzień dobry. Proszę za mną. O, tutaj ostrożnie. Proszę, tak, tak. Spójrz, Wednesday, oto i moje szafki. Widzisz? Są wspaniałe. Mam tu wszystko, co kocham. Tylko nie padnij z zazdrości. Ostrożnie opuszczamy. O, patrz, jaka sprężyna. Tu ją dam. Tęczowa lampka na miejscu. Dobra robota. A jednorożca dokleję tutaj. Skończyliśmy.
Oh, really?
Ojej, dziękuję. Wszystkiego dobrego. Mój piękny pokoik. Jest tu tak miło. Ojej, jaki uroczy jednorożec. W ogóle wszystko jest tu takie miękkie i tęczowe. Uwielbiam to. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Idź na zakupy. Tylko uważaj na siebie. Jesteś. Zobaczmy. Okej. Te deski są idealne. Bierzmy się do roboty. Co ona tam robi? Daj mi wkrętarkę. Czas dokręcić kilka śrubek. Tak to się robi.
Oh, really?
Kontynuujmy. Rączka, zszywacz. Daj mi go tutaj. Idealnie. Użyję go do przymocowania zasłonki. Właśnie tak. Mój pokój też jest już gotowy.
I've got it.
Ojej, pora spać. Co to jest? Sama to zbudowałaś? Jeszcze zobaczymy, czyj pokój jest fajniejszy. To świetny czas na ćwiczenie gry na wiolonczeli. Mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadzam.
Co to za hałas? No okej, teraz pokażę ci prawdziwą muzykę. Nadchodzą moje głośniki. Czas na mały koncert. Raz, dwa, trzy, start! Mam na imię Enid. Kocham śpiewać. Zawsze jestem gotowa na trochę muzyki. Sama się o to prosiłaś. Co? Raz, dwa, raz, dwa. Nie działa? To dziwne. Chcesz koncertu? Spójrz na mój taniec. No i co o tym myślisz, Enid? Nie podoba ci się moja maszyna do robienia dymu? Ej, dlaczego włączyłaś światło? Bo przy świetle jest lepiej. Rączka, zajmij się tym.
Come on!
Ej, co ty robisz? Zrób tak, jak było. Przestań. Chyba nadszedł czas, żebym wkroczyła do akcji. Puść rączkę. Nie! Co ty zrobiłaś? Biedactwo. Przez ciebie rączka jest cała mokra. Rączka, chodź już. Co ona tam ma? A co to za puszysty słodziaczek? Jaki uroczy futrzak. Częstuj się pietruszką. Smakuje ci? Już niedługo urośniesz taki duży. Czyli zwierzak. To ja też chcę. Rączka, przyprowadź do mnie mojego pupilka. Oto jest mój mały roztrzepaniec. Chodź tutaj. Kto tu jest taki okropniutki? Jesteś taki uroczy. Uwielbiam pająki. Co? Pająk? Tak, a coś ci się nie podoba? O nie, króliczku, nie patrz, to zbyt straszne. Czegoś tu brakuje. Oto i moja ulubiona lustrzana kula. Powieszę ją tutaj. Teraz czas na pełną dawkę muzyki. Urządzę tu prawdziwą dyskotekę. Muszę tylko zadzwonić do moich koleżanek. Cześć dziewczyny, obczajcie to, czekam na was.
Ciao.
O, to chyba one. Lecę otworzyć. Cześć! Mam tu niezłą imprezę. Wchodźcie szybko. Dyskoteka już się zaczęła. Oto mój kącik, zapraszam. No i jak wam się podoba moje gniazdko?
Awesome!
Pobawmy się. Urząd za przyjęcie?
Okay.
No dobra, dobra. Dziewczyny, zróbmy sobie selfie.
Amen.
Co to? Nie wiem, to pewnie Wednesday. Lepiej to sprawdźmy. Ostrożnie, nie róbcie hałasu, tylko się przyjrzyjmy. Sir Reginald, Williamie, chyba mamy gości. Powitajcie nasze panie jak należy. To jakieś upiory! Wiejemy!
Rączka, mogłabyś ćwiczyć swoje sztuczki na deskorolce w innym miejscu. Ja tu pracuję. Przeszkadzasz mi. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Czego chcesz, Rączka? Chcesz się pobawić? Właśnie teraz? Powtarzam, jestem zajęta. Nie przeszkadzaj mi. Spadaj stąd. Teraz muszę od nowa ustawić maszynę do pisania. Ej, Rączka, co ty robisz na mojej głowie? A, odczep się! Pomocy! Czy to w ogóle możliwe, żeby posiedzieć tu w ciszy? Koniec. Rączka, czas, żebyś poszła do klatki. Spokojnie. Zaraz to zdejmę. Okej. Zastanów się nad swoim zachowaniem za kratami. Dziękuję, Wednesday. Jesteś po prostu najlepsza. Dokąd się wybierasz? Jeszcze nie skończyłam się przytulać. I to jest nasz pokój. Ej, ostrożnie, Enid. Przepraszam. Co tam jest? Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Przyjrzyjmy się.
Oh my god.
A, o matko! To karaluchy! Karaluchy w naszym pokoju! Pełzają po mnie! Jakie to straszne! Dlaczego tak krzyczysz? Są słodkie. Nie bójcie się, ona po prostu oszalała. To okropne! Enid, uspokój się. No nie mam szczęścia do współlokatorów. Ale ten pokój jest całkiem spoko. Potrzebuję tylko małego remontu. Masz rację! Chwileczkę! Zaraz coś narysuję. Tylko nie mów, że to plan twojego pokoju. Aj, jest taki kolorowy i przerażający. Lepiej spójrz tutaj. To jest idealny pokój. Ale czarnota! Nie szkodzi, Wednesday. Niech każda zrobi tak, jak jej się podoba. Czas rozpocząć nasz mały remont. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Tylko się pospiesz. Wiem, jak lubisz być odciągany od pracy. Żadnych salonów z manikirem. Świetnie. To pudełko ma wszystko, czego potrzebuję. Zobaczmy. O, nie pamiętam, żebym zostawiała tam moje nietoperze. Jest i farba. Czarna, tak jak lubię. Najlepszy kolor na świecie. Rączka, daj mi przedłużenie do wałka. Dziękuję. A teraz muszę to wszystko zamalować. Nie mogę już patrzeć na ten kolor.
Idealnie. Teraz pokój wygląda o wiele przytulniej. A teraz potrzebuję tych desek. Rączka. Do pudełka. Znajdź to, czego potrzebuję. Szybciej. Enid, nie przeszkadzaj nam. Brawo, daj mi to. Wwiercimy te śruby w deski. Doskonale. Prawie gotowe. Pozostało tylko pomalować je na czarno. Myślicie, że w moim pokoju jest za dużo czerni? Nie ma czegoś takiego. Czerń sprawia, że wszystko jest lepsze. Łóżko jest gotowe. Teraz mogę wypuścić moje ulubione pajączki. Witamy w nowym domu. Idźcie na spacer. Nie mam wątpliwości, że wam się tu spodoba. A tak przy okazji możecie zapleść trochę pajęczyn. Dzięki nim będzie przytulniej. O tak, o wiele lepiej. Czas dodać troszkę dekoracji. Okej, spójrzmy. Ta skrzynia ma wszystko, czego potrzebuję. Czaszka. Książka o czarnej magii oczywiście. No i coś jeszcze. O, rączka. Właśnie ciebie potrzebuję. Okej, troszkę czerwonej farby. Dobra robota, rączka. Nareszcie mój pokój jest gotowy. Jest po prostu idealny. <laughs> M jest y, troszkę ciemny i przerażający. Ale na razie i tak jest lepszy od mojego. Zaraz to naprawimy. Zaczniemy od różowej farby w sprayu. No bo kto używa farby z wiaderka? Spray jest o wiele fajniejszy. O jacie, to jest piękne. Super! Chwilka. Miałam tu gdzieś cały plan pokoju. Oto i on. Zaraz wszystko zrobimy. Co? Tak szybko? No nie mogę uwierzyć. Już jesteście! Zapraszam. Mój pokój będzie taki fajny. No to zaczynajcie. O wow, dziękuję bardzo. Bez waszej pomocy zajęłoby mi to wieczność. Ekstra. Moja nowa różowa szafka nocna jest taka słodka. Dziękuję, panowie. Do widzenia. Okej, a teraz najlepsza część. No to lecimy. Juhu! Ale zabawa. Troszkę farby tu. I troszkę tutaj.
Super! I jeszcze troszkę tutaj. Super! A teraz pora na dekorację. O jacie, ile tu fajnych i kolorowych zabawek! Mój pokój będzie najładniejszy na świecie. Hurra! No dobrze, jednorożcu, tu jest twoje miejsce. A wy, słodziaczki, na tę półeczkę tutaj. Kula dyskotekowa na imprezy. O tak! Tylko spójrzcie na ten jasny, tęczowy pokój. Normalnie szał! Ale brakuje czegoś jeszcze. Ten motylek będzie idealnie pasować do mojego pokoiku. A tutaj powieszę troszkę kolorowych detali. No i oczywiście tęcza przy łóżku. No i kilka białych chmurek tutaj. Dorzucę też kolorowe pompony. No wow! Teraz jest zdecydowanie gotowy. No to jest pokój moich marzeń. Super, podoba mi się. Ojej, prawie zapomniałam o oknie. Je też udekoruję. Chwileczkę. Mój lakier do paznokci wystarczy. Świetnie. Zaczynamy. Super, wygląda cudownie. A ty co myślisz, Wednesday? Zatkało kakao, co? Wiedziałam! Jesteś taki słodki, Roger. Wyglądasz dziś na troszkę smutnego. Hmm. Ale wiem, co cię rozweseli. Zrobimy ci małą metamorfozę. Zaczniemy od kapelusika. No teraz wyglądasz jeszcze ładniej. Napijemy się herbatki. Najpierw nakryję stół kolorową zastawą. No i zaproszę resztę naszych przyjaciół. Siadaj i spróbuj, herbatka jest naprawdę pyszna. Co? Czy to już ranek? Och, tak dobrze mi się spało w moim odnowionym pokoju. Co ona tam robi? I to mnie nazywają wariatką. Hmm, chwileczkę. Chyba mam pomysł. Przecież ja też mam zwierzęta. No to co, chłopaki? Mała rundka po pokoju? Zgadzacie się? No dalej. To wasz czas. Enid, życzę smacznej herbatki. Co? O nie! To karaluch! W mojej filiżance jest karaluch! Mamusiu! I na moim ramieniu! Są wszędzie! A! O nie! Tego już za wiele! Nie wytrzymam! Muszę coś z tym zrobić! Halo? Potrzebuję pomocy!
O, już jest! Mój wybawca! Dzień dobry. Tam i tam jest mnóstwo karaluchów. Proszę coś z tym zrobić. O, dziękuję. Paskudne karaluszyska. Ta maska jest dla ciebie, Roger. Zaraz zrobi się troszkę toksycznie. Fuj! Enid, co ty tu wyprawiasz? Co to za smród? O nie! Moje karaluchy! Jesteś bezwzględna i bezduszna. Otrułaś je. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Miałeś naprawdę wspaniałe życie. Będziemy o tobie pamiętać. Byłeś naprawdę piękny. Zupełnie tak jak te kwiatki. To dla ciebie. Żegnaj. Ojej, tak mi przykro, Wednesday. Nie chciałam, naprawdę. Wybacz mi. Och, jestem taka zmęczona. Nareszcie spać. Dobranoc i słodkich snów. What? Co to za dźwięk? Wednesday! Czyś ty postradała zmysły? Widziałaś, która jest godzina? Jest środek nocy. Ech, dlaczego mam taką upartą i nieznośną sąsiadkę? Wednesday! Przestaniesz w końcu? No dobra, zaraz coś wymyślę.
What?
Co się dzieje? Dlaczego to nie działa? No co, już sobie nie pograsz? No, w końcu mogę się położyć. Nie będziesz mi już przeszkadzać. Uff, dobranoc. Nie będę ci przeszkadzać? No to jeszcze zobaczymy. Teraz będę musiała się na tobie odegrać, koleżanko. Panie szkielecie, zatańczymy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Enid, pozwól, że przedstawię ci mojego przyjaciela. I dla dodatkowego efektu dodajmy jeszcze kilku moich kolegów. Proszę bardzo. Miłej pobudki, Enid. Za chwilę rozpocznie się niesamowite show. No to czekamy. Och, czy to już ranek? Jestem taka... Co to? Chwileczkę! A, o mamusiu! Co tu się dzieje? Wednesday! To wszystko twoja sprawka, prawda? Okej, doigrałaś się. Ja tego tak nie zostawię. Też się zabawię. Dobrze. Ta sukienka będzie idealna. O tak! No ale ślicznotka! Pięknie!
Cudownie. Co to ma być? Co zrobiłaś z moim szkieletem? I moimi zabawkami? Co za różowy koszmar! Nie mogę na to patrzeć! Jaki wspaniały tęczowy tort! Co więcej można sobie wymarzyć na urodziny? Cudownie! E, Wednesday! Co to za okropne ciasto jest na twoim stole?
Oh my God.
Nadchodzą i goście! Nareszcie!
Oh.
Och, goście! Jimmy, to ty? Dobrze cię widzieć. Dzięki za prezent. Cieszę się, że cię widziałam. Pa! O rany! Co on mi tu przyniósł? Jakie ciężkie! Dobrze, zobaczmy. Wow! Jaka słodka świnka! Jest taka fajna! Cześć! Dziewczyny, spójrzcie na ten niesamowity prezent! Jest taka fajna, co? Wpadajcie szybko! O, już są! Lecę otworzyć! Mam jej serdecznie dosyć. Z jej przyjaciółmi i tymi torcikami. O, rączka. Co jest? No nieźle. Znajomy podłożył Enid świnię i to dosłownie. Cześć dziewczyny! Super, że już jesteście. Zapraszam. Dzięki za prezenty. Jesteście takie słodkie. Chodźcie, idziemy jeść tort. A oto i on, częstujcie się. Ojej, co tu się stało? Nie mogę uwierzyć. Nie został nawet kawałek mojego pięknego tęczowego tortu. Ale jak to? Przepraszam. Nie rozumiem, jak do tego doszło. Tak miło jest po prostu usiąść i zajadać się moim ciastem. Bez tych wszystkich świń i głupich koleżanek. O tak. Będę jeść powoli i delektować się każdym kęsem. Ej, a co wy tu robicie? No dobra, skoro jesteście takie głodne, to was poczęstuję. Ale muszę was ostrzec. Nie każdemu będzie smakowało moje ciasto. Ma bardzo specyficzny smak. No cóż. Smacznego, moje drogie. No jedzcie, jedzcie. Nie wstydźcie się. Tortu wystarczy dla wszystkich.
No i jak? Smakuje wam? Widzę, że smakuje. Pewnie jesteście moimi fankami, co? A znacie mój popisowy taniec? Niezłe mi urodziny. Bez tortu, bez przyjaciółek. Do bani. Chce mi się płakać. No, Enid chyba nie ma humoru. Może i jestem wredna, ale nie aż tak. Cześć, Enid. Chcesz troszkę tortu? Twoje koleżanki były zachwycone. Tort? Dla mnie? Dziękuję! Ej, uspokój się, bo mnie udusisz. Smacznego. Wow! Nie wiedziałam, że tak dobrze pieczesz, Wednesday.